Siemano, witajcie, z tej strony Mada. Dzisiaj zagramy sobie FC Mobile, tylko że aktualizacja. Dobra, wiecie co? Proszę o lajka i subskrypcję, a ja wam pokazuję, jak tam wygląda. Klikasz sobie play normalnie, Mbappé jest w Realu Madryt. Nawet pokażę na tym meczu. Patrz, tu jest Mbappé, widzicie? Mbappé. Coś się zlagowało. Nie, nic się nie zlagowało. Chyba. Nie wiem. Dobra. Chcecie, żebym ten mecz grał? Oczywiście, że tak. No to zagrajmy. Lajka i subskrypcję poproszę. Oj, nie zagram tego meczu. Smutnie. Dobra. No to tak może zrobimy chyba. To pokażę mój najpierw klub. Fajny czy nie? Nie wiem. Jak dajcie lajka, to znaczy, że dobry. Jak subskrypcję, to bardzo dobry. Jak komentarz, to też dobry. A jak nie polubicie lajka w dół, to znaczy, że mam brzydki klub. No. I dobra. Chcecie, żebym mecza zagrał, to zagram. Może. Jak dam od... Ja chyba coś od tego... Czekaj. Zapomniałem jeszcze, co ja miałem zrobić. Jak... O, Football Center to jest tak, tak. Nie, to ja miałem kliknąć. A, to za 2 dni chyba. O, jeszcze zapraszam na mojego TikToka, który nazywa się... Nawet nie wiem, może jakoś napiszę, jak zapamiętam. I proszę mnie za obserwację. I będziemy zaczynać. Head, nie, nie head to head, tylko versus attack. Czekaj, no. Źle. O, jest dobrze. Gram. Wszystko normalnie wygląda, mecz będzie normalnie grał. Jest.
Ze Sportingiem będę grał. Wow. Pierwszy klub Cristiano Ronaldo. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ma słaby klub, ja mam 96 overalla. A ten gość co ma innie. Oj. Podaj. Oj, źle klikam. Przestawię może to. Endrika mam, tak, mam Endrika. Z Realu Madryt. Oj, oj, oj. Coś źle wychodzi. Wszystko. O, Endrick. Strzelaj. Nie, no niecelne. Go źle strzeliłem. Gol? Czy nie? Nie. To ten, co z przewrotki wybił. A to nie. Ta, oj, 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 oj. Okej. O, woleja zrobiłem. I strzelaj Lopez. Dobrze, że jak oglądacie, to to jest najlepszy. Bo chociaż nie jesteście znowu na tej grze. To jest gra FC Mobile. Jest taki Bellingham. Lub Haaland, jak ja nie wiem. Dobra, Segason, tak, nie! Koniec meczu. Dobra. I jeszcze raz mecza zagram. Jeszcze coś pokażę. No. Czekam, czekam. Dobra, dobra, dobra. Szybko, szybko. Nie! Nie dałem rady.
Tak. Nie. No blisko. Czekaj, przerwać muszę. Dzień dobry panowie. Kolejny mecz będziemy. Ostatni w tym odcinku. Nie oszukuję. Okej. Po tym meczu strzelić nie strzeli. Ach, nie dałem tego woleja. No. I coś, i coś. O, strzeli, nie strzeli. I... O, Mackenzie! Jest! I 3 gole. Mackenzie! Nie. Źle. Lopez do Mackenzie. Nie trafił. Mackenzie. Cristiano. Nie trafił. Okej, oj, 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 oj. Źle. Strzel. Nie no, słupek. Strzel jest. Mackenzie! Endrick! Cristiano! Mackenzie. Oj. O nie! Dobra, to jest ostatni mecz, więc do widzenia.